Dzień dobry. Zbliżają się walentynki, więc właściwie ciężko byłoby nie zrobić odcinka o miłości. Ja jakąś specjalną fanką walentynek nie jestem. Uważam, że powinniśmy miłość celebrować codziennie, a nie tylko raz w roku. No ale powiedzmy, że to jest podobnie pewnie jak z Dniem Kobiet. Więc postanowiłam zrobić odcinek na temat miłości. Jest to temat bardzo szeroki. Myślę, że dla większości pewnie z nas, mogę zaryzykować takie stwierdzenie, temat najważniejszy w życiu. Mówię tutaj o miłości nie tylko romantycznej, do której na tym odcinku będę się odnosić najbardziej, ale w ogóle miłości pomiędzy nami wszystkimi. No tylko, że tak jak powiedziałam, temat jest bardzo szeroki, więc właściwie ciężko byłoby zrobić odcinek, który jest w miarę skondensowany i krótki. Powiedzieć dużo, bo można pójść właściwie w różnych kierunkach, więc pozwoliłam sobie zrobić taką mini sondę na Instagramie. Dla tych z Was, którzy mnie nie obserwujecie na Instagramie, to tutaj macie pod spodem informację, w jaki sposób możecie to zrobić, jak mnie znaleźć. No i wiele osób wypowiedziało się. Po pierwsze, że chciałoby w ogóle o tym posłuchać, a po drugie, jakie tematy by ich interesowały, jeżeli chodzi o miłość. Więc tematy, które wezwaliście do tablicy, to są na przykład takie rzeczy jak różnica pomiędzy zakochaniem a miłością, zazdrość, znaczenie seksu w miłości, znaczenie wyglądu zewnętrznego w miłości, różne typy relacji, na przykład czy sens mają związki otwarte. Zrobię też Wam taki mały kącik czytelnika, czyli podpowiem kilka książkowych pozycji, które ja akurat mam w domu z różnych obszarów i związanych z miłością, i związanych z takim ogólnymi relacjami romantycznymi, na pewno też z seksualnością. Także zapraszam, będzie na pewno ciekawie. Postaram się, żeby było krótko i konkretnie, chociaż wiecie, że dygresje są moją specjalnością, ale już się więcej nie rozgaduję. Lecimy z miłością. Słuchajcie, ja chciałam tutaj wyraźnie zaznaczyć, że to jest naprawdę bardzo duży temat i ja bardziej chciałabym potraktować ten odcinek jako taką troszeczkę zajawkę, ewentualnie pogłębienia różnych treści trochę później, bo można by zrobić, wiecie, o zazdrości cały oddzielny odcinek i na pewno nagadać się minimum pół godziny, a pewnie w moim wydaniu to jeszcze dłużej, jak i o miłości jako takiej. Dlatego nie chcę powiedzieć, że to będzie jakoś powierzchownie, bo pewnie nie będzie, ale tak jak powiedziałam, potraktujcie to proszę raczej jako taką zajawkę tych kolejnych tematów.
Ale okej. Padło takie pytanie na Instagramie, czy można by się wypowiedzieć na temat tego, czym zakochanie różni się od miłości. Ja Wam tutaj, tak jak wspominałam na początku, zrobię później taki kącik czytelnika, więc Wam przedstawię kilka różnych pozycji. Między innymi wśród tych pozycji pojawi się na pewno książka Psychologia miłości Bogdana Wojciszke, bo ja uważam, że to jest naprawdę taka klasyka. I jeżeli chcielibyście sobie w ogóle poczytać o miłości, o tym, jak powstają związki, jakie są różne etapy, fazy relacji romantycznych i jakie są charakterystyczne elementy przyporządkowane do tych poszczególnych faz, to ta pozycja na pewno jest bardzo dobra. Więc Bogdan Wojciszke wymienia takie trzy podstawowe elementy miłości. I to jest intymność, namiętność i zobowiązanie. I jak sobie pomyślicie, no to rzeczywiście no jest ten element, prawda? Intymności, namiętności i zobowiązania. Intymność tutaj nie jest rozumiana jako coś związanego wyłącznie ze sferą seksualną, tu bym powiedziała, namiętność jest tą częścią, natomiast intymność jest rozumiana tutaj w dużej mierze jako bliskość. Wchodzenie w relację intymną w kontekście bycia blisko z drugą osobą, czyli takiego otwarcia się wzajemnie. Więc mamy takie trzy podstawowe komponenty. Z jednej strony jest ta wielka namiętność, czyli ktoś nas bardzo pociąga seksualnie. Z drugiej strony mamy bliskość, rozmowy, czy też bliskość rozumianą w różny sposób, odczucie tej bliskości. Czasem tak jest, że wiecie, my się czujemy blisko z jakąś osobą bardzo szybko. Wystarczy, że z kimś porozmawiamy chwilę, jest jakaś wymiana spojrzeń i już mamy takie wrażenie, że jakbyśmy się znali. No, jakby nie da się tutaj pominąć pewnie elementu takiego duchowego, ja do tego elementu jak najbardziej dojdę. Trochę tutaj rozdzielę psychologię taką sensu stricte od tej duchowości, bo czasami to podejście jest trochę, trochę inne. Za chwilkę się wypowiem na temat w ogóle miłości w takim kontekście duchowym, bo on według mnie się trochę różni od tego, do czego my jesteśmy zazwyczaj przyzwyczajeni i do czego i co nazywamy miłością. Tak więc mamy tą namiętność, napięcie seksualne, mamy intymność, czyli bliskość i mamy zaangażowanie, czyli w ogóle samą chęć i taką na poziomie takiej decyzji, że my w ogóle chcemy się zaangażować w jakąś relację i chcemy z daną osobą coś budować. I teraz po pierwsze zwróćcie uwagę, że z różnymi osobami nam to różnie wychodzi. Czasem tak jest, że jest wielka namiętność, jest też duża intymność, czyli jest ta bliskość, bo na przykład mamy, nie wiem, mieliśmy podobne dzieciństwo i sporo jest takich elementów, które nas w jakiś sposób no, zbliżają do siebie, możemy się przeglądać w oczach tej drugiej osoby, czy jest to uczucie, że się spotkaliśmy kiedyś, no ale jednak nie ma tego elementu zaangażowania, albo z obydwu stron, albo z jednej strony, no i finalnie to się nie udaje. I czasem tak jest, wiecie, że jest tak, że jest wielka intymność i jest jakieś takie zaangażowanie w relacje, no ale nie ma tej namiętności, no to wtedy nie mamy związku romantycznego, tylko mamy przyjaźń. Czasem tak jest, że jest namiętność, jest chęć zaangażowania, ale ten związek w jakiś sposób robi się taki pusty, bo nie ma tej intymności. My gdzieś nie możemy się spotkać emocjonalnie z daną osobą. Więc zwróćcie uwagę, że te komponenty w różnych wydaniach mogą jakby być w różnej proporcji. Tak jak te komponenty mogą się różnić w zależności od danej relacji, tak samo one też się różnią, ta kompozycja ich różni się w zależności od etapu danej relacji. I tutaj Wojciszke akurat wymienia 5 takich etapów związku. Pierwszym etapem jest właśnie zakochanie, potem są tak zwane romantyczne początki, później mamy związek kompletny i bym powiedziała, że to jest coś, co się buduje i osiąga ten związek taki swój szczyt. On też może trwać w różnych sytuacjach, jakby w różnych przypadkach różny czas. Czasem tak jest, że ten najlepszy czas dla nas no, trwa wiele lat, a czasem tak jest, że on trwa na przykład tylko pół roku, a później jak przechodzimy do kolejnych etapów, gdzie jest związek przyjacielski i potem jest związek pusty, rozpad tego związku. Czasem tak jest, że ten najlepszy czas trwa, załóżmy, nie wiem, parę miesięcy i my potem już jak wychodzimy z tego związku, to wspominamy, żyjemy tak naprawdę wspomnieniem tych najlepszych, tego najlepszego czasu. Życzylibyśmy sobie tego, żeby te najfajniejsze etapy, czyli myślę, że no jednak ten pierwszy jest fajny, czyli zakochanie i te romantyczne początki, prawda, i ten związek kompletny, no ta pierwsza część jest dla nas najbardziej taka angażująca, no bo też o to chodzi, żebyśmy my się jak najbardziej w to zaangażowali, tak więc jak najwięcej emocji różnego rodzaju, poznajemy się wzajemnie, jest ogromne przyciąganie, zazwyczaj tego seksu jest najwięcej, jakby cały czas odkrywamy tego partnera, cały czas odkrywamy wspaniałe rzeczy w tym partnerze, tak, czyli ta krzywa idzie do góry, no a potem spada. No to chcielibyśmy, żeby tego było jak najwięcej, a ewentualnie jak ten związek ma się rozpaść, no to żeby ten spadek następował możliwie szybko. Niestety bardzo często tak jest, że przeleci nam ten czas szybciutko, a później z kolei mamy problem, żeby wyjść z danej relacji. No i tkwimy w związku pustym, nie jesteśmy szczęśliwi, czy w związku na przykład przyjacielskim, gdzie ta seksualność się jakoś wykruszyła.
długo. No więc wiecie, choćby ten wątek, tak, można by jakoś bardzo mocno ciągnąć, dlatego że na każdym etapie tej relacji inne czynniki odgrywają kluczową rolę. Ja bym powiedziała, że w tym końcowym, w tej końcówce takie elementy, które są pozazwiązkowe, odgrywają duże znaczenie, bo jeżeli, tak jak na początku, te związkowe elementy mają znaczenie, związane sensu stricte z tą osobą, z tym, co ja czuję do tej osoby, tak jak ja się czuję w ogóle w obecności danej osoby, to wszystko buduje i nakręca ten związek, rozpala go. Powoduje, że my chcemy rzeczywiście się zbliżać, poznawać, że chcemy się angażować w coś. No, natomiast później tych elementów budujących związek jest coraz mniej, więc jeżeli dane związki trwają długo, no to one trwają dlatego, że znaczenie mają elementy pozazwiązkowe. Pozazwiązkowe, no mam na myśli na przykład, nie wiem, naciski społeczne, nie wiem, weźmiemy z tą osobą, załóżmy ślub i mamy z nią dzieci i nie jesteśmy już w tym związku szczęśliwi, przeszedł on do fazy przyjacielskiej, nie uprawiamy seksu albo uprawiamy go za rzadko, albo mamy różne potrzeby seksualne. Wiecie, no ludzie też się zmieniają, zmieniają się ich potrzeby seksualne i zmienia się ich podejście do seksu często. Mamy różne doświadczenia, ciąże, nie wiem, zdrady po drodze, no różne historie, że nam się z jakichś powodów trochę odechciewa z tym partnerem być w relacji seksualnej, no ale łączy nas przyjaźń. I staramy się skupić na tym, co jest pozytywne, a nie patrzeć na to, co jest negatywne. Poza tym dzieci, bądźmy ze sobą dla dzieci i tak dalej. No nie będziemy się rozwodzić, bo to na przykład grzech, czy tam rodzice na nas krzywo patrzą. Więc to są elementy pozazwiązkowe. To są jakieś oczywiście nasze przekonania, bo jeżeli nie mamy sami w sobie tych przekonań, no to jakby inni ludzie mogą sobie myśleć, co chcą, a dopiero wtedy oni mają na nas wpływ, jeżeli my ich wpuścimy do środka, tak? Jeżeli w jakiś sposób uznamy, że oni mają rację i że ja jestem zobowiązany do tego, żeby te ich oczekiwania wobec mnie spełnić, czy to są rodzice, teściowie, inni ludzie, sąsiedzi, rodzina, społeczeństwo, państwo, czy to są własne dzieci, tak? Nie wiem, czy tutaj mam się wypowiadać na temat jakichś tam swoich przekonań na ten temat, bo nie wiem, czy to właściwie ma jakieś znaczenie. No ja uważam, że jest absolutnie bez sensu trzymanie związku dla dzieci. To jest w ogóle jakieś stare przekonanie, które pokutuje i naprawdę, uwierzcie mi, można się dobrze rozwieść w cywilizowany sposób, żeby dzieci tego nie odczuły. No i tyle. Może tutaj nie będę jakiejś prywaty akurat w tym odcinku wprowadzać z jakiegoś własnego życia, własnych doświadczeń, ale wiem, o czym mówię. Najważniejsze jest to, żeby dorośli się ze sobą dobrze dogadali. To wtedy naprawdę można sprawę tak zorganizować, żeby dzieci na tym nie cierpiały. No właśnie. Kochani, tutaj tradycyjnie, żeby ten odcinek nie był za długi, a myślałam, że nie będzie za długi. Tu się oczywiście rozgadałam, więc okazało się, że jest troszkę dłuższy niż mi się wydawało.
Nie zapomnijcie mnie subskrybować, jeżeli do tej pory tego nie robicie. Jeżeli Wam się oczywiście podobało i jesteście zainteresowani takimi treściami. Oraz polajkować, czy tam dać łapkę w górę do tego odcinka. A jeśli jesteście zainteresowani oglądaniem dalej, zobaczeniem całego materiału, to tutaj macie w opisie link. Zapraszam Was bezpośrednio do siebie na stronę i tam na stronie możecie sobie odtworzyć cały odcinek. A ja tutaj bardzo dziękuję.